Dzień dobry wszystkim, z tej strony Roki, Roki Cloud. Dzisiaj nagrywamy Roblox My School Tycoon. Dzisiaj gramy w Tycoonika o szkole. Zobaczymy, co tutaj jest grane. Dobra, widzę, że tutaj będzie nam się zbierać kasa. Fajnie, fajnie. Zobaczymy, za ile to jest. Za 10 drogę mamy, okej. Za 10 droga. Mam fajnego skina, prawda? Suuu, Cristiano Ronaldo. Dobra, mamy tutaj drogę. First floor za 18 dolców. Dobra, mamy 2 dolary nam się zarabiają na sekundę. Fajnie. Cyk. Zostawcie oczywiście lajka i subskrypcję na moim kanale. Oczywiście z dzwoneczkiem. Wtedy będziecie dostawać powiadomienia, kiedy będą moje filmy. Oj, to mój telefon, sorry. O, tu kaska się zrobiła kolejna, mam 40 dolarów już. Drzewo za 40 dolców. Dobra, to się nie opłacało. Parking place za 600, czyli kolejny za 40. Dobra, ale ja wolę najpierw zrobić te tutaj takie na zewnątrz rzeczy, żeby potem nie musi tego robić, nie? O, 6 dolców na sekundę? Czyli chyba tym więcej ile rzeczy kupujemy, to tym więcej mamy potem przychodu. Wow. Całe, za 55 dolców, tak? Kupiłem całą szkołę już praktycznie, fajnie. To nieźle, chłopie. Za 55 dolarów wszystkie ściany zbudowałem w szkole. Mr. Beast! Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. To są te same drogie rzeczy. Potrzebujemy kasę. A tu nie ma okien. What the hell? O, Windows tutaj, okej. Okej. School. Students. Aha, to jest ten sam. School points, money. A czemu ja tu słyszę, jak jakieś dzieciaki się wydzielają, jak nikogo nie ma? What the hell? Oh my god. Mamy 200 dolarów, tu megafon. Co to dało? A, to jest ten. Jak na lekcję typy idą, to potem jest dzwonek. No. Lifing. O, mogę zbierać tutaj? Czyścić i co mi to daje? School points. A co można ze school points kupić? Chyba nic.
Mam kolejne. I tak na razie nikogo nie ma, to po co ja to sprzątać może. Pierdolę, znajdziemy. 11 dolców na sekundę, bardzo dużo. To kupujemy, to kupujemy. A tego się kupuję, ale to kupujemy. Co to jest? Co mogę z tym zrobić? Buy locker row for... A, czyli tutaj do tego są. Czerwone na przykład. A, i to, czyli to nie muszą być. Tu mogę różne rzeczy postawić. No to ja chcę takie szafki. Niebieskie chcę. O, ale fajne. A ja bym to chciał, żeby to też było niebieskie. Ale chyba widzę, że nie mogę na razie, bo nie mam. Czemu to jest tak krzywo? What the hell? Nie, jakieś dziwne jest ta szkoła, chłopie. Czemu to jest... Nie, dobra. Nie rozumiem tego trochę, ale... W sumie... Okej. Nie wnikam w to. O, możemy iść kupić parking. Bye bye. Kupujemy parking. Right i to jest jeszcze left. Możemy samochód zespełnić? Za 80 dolców drzewo, chętnie. Chętnie drzewo kupię. I tutaj jest parking kolejny. Left parking space. Dobra. To idziemy po kasę. I kolejny parking kupimy. Boom. Co jest jakiś gość tutaj jest? Co nam daje? Are you interested in buying teams? To co to daje? Aha, to jest ten jakby motyw szkoły, tak? Rozumiem. Na razie nie jestem zainteresowany. Okej, już mnie nie stać. O, można biegać, nie wiedziałem. Poles, crossing. Dawaj kasę. Na razie jeszcze classrooma nie będę kupował. Jeden dolc mi brakuje, serio. Dobra, i teraz możemy to kupić. O, pasy. Mam samochód nawet jest. Pięknie, pięknie. Cyk. Kolejne kasę. Tutaj kupujemy to. Będę musiał to pozmieniać, bo to jest jakieś krzywe, jakieś. Się nie podoba. W ogóle mi się to nie podoba. Nie wiem, że tak jest. O, dostanę chociaż te punkty.
Nice. Nice. Za 200 tutaj jest. Mamy 600, cyk. O, to są kolejne rzeczy do kupienia. Już mnie nie stać. Co jest? Pierwszy uczeń przyszedł. Co to jest? To jest ten? Ale po co nam tutaj przyszło, jak jeszcze nawet nie ma żadnego tego? Co za kurwa jakiś kurwa śmieć, to jest w ogóle? Ty, pierdalaj ze szkoły, kurwa, tu nawet nie ma żadnych tych jeszcze. Żadnych jeszcze kurwa nie ma klas, a ona już przyszła się uczyć. Wow, man, on chyba przyszedł na otwarcie. O, patrz, kolejny przyszedł. Rycerz przyszedł. Ha! A to jest szkoła, no nie szkoła rycerza, nie? Proszę wypierdalać. Proszę wypierdalać, to kurwa ma być. 7 razem jak para, nie? Kolejny rycerz. Baba rycerz? What the hell? Oh my goodness. Kolejne to są rzeczy? Ja nie wiem, czy to się opłaca kupywać, nie? Tak szczerze. W sumie się opłaca, bo mi kasa rośnie, nie? To kupmy. Ty, no kolejny przyszedł. Czemu oni tu przychodzą? Nie rozumiem, co ich tutaj tak kręci. Tu chyba nic nie ma takiego w tej szkole, że nawet nie ma klasy jeszcze. O, mogę kupić drzewo, fajnie. Kupię drzewo, bo się przyda. Ale czemu oni tutaj przychodzą, jak tu nic nie ma jeszcze? Nawet żadnej klasy nie ma, oni tutaj przychodzą i... Czemu tu przychodzą, jak nie ma klasy w ogóle? What the hell? What the hell? Nie, trudno, może chcą sobie posiedzieć na ławkach, bo mam wygodne, nie? Chłop ma jajca na głowie, nie? Fajnie. O, palion! Zielone, zielone. Ha. Palion do mnie do szkoły przyszedł? No to się możliwe. Czemu to? To tutaj nie pasuje, bo to jest jakiś... O. No i teraz nawet ładnie wygląda. Czym to wygląda jak moje jajca, chłopie, nie? No zaraz będziemy kupować pierwsze klasy, bo już mam 1000 kasy na koncie. O, no i to mi się podoba. O, i to mi się podoba. Jeszcze tutaj. Dyn, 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 robi zielone to. A to może to jest drugie piętro chyba, nie? Ja nie mogę, trochę będziemy grać. Dobra, idziemy pierwszą klasę kupować, bo już nie ma żadnych tutaj dekoracji, żeby kupić.
What? What boy? Huh? Dobra. Classroom. Pierwszy classroom kupujemy. Meteorologii, geometrii. Biologia. Ale kasy to trzeba. Biologia. Koronawirus to jest pokazane. Co ja kasę nie zabrałem? To jest znowu. O. Wchodzimy. Desk. O, baba tutaj jest już. Mhm. To mi się podoba. Już jest 7 studentów. Oh yeah, baby. 7 studentów. Dobra, więcej kasy. Mamy 600 dolców. Idziemy kupić tu kolejne rzeczy. Posters. O. Tables and seats. Dobra. Za 600. Idealnie mamy, dobra. <clears throat> Mamy już pierwszą klasę mamy zrobioną, za łatwo. To robimy kolejną klasę, to kosztuje 640. Robimy kolejną klasę. Astronomia, psychologia i prawo. Chyba prawo weźmiemy. Się uczyć prawa. Prawo Marcina. Ha. O, nie stać mnie jeszcze, dobra. Teraz mi będzie stać. Nice, prawo. Very good. Ty, niby jest, ile mam uczniów? 18 już aż? Co jest? Gdzie oni się tu mieszczą niby? Tu w jednej klasie może być ile osób? Tej w biologii na przykład. W biologii ile może być uczniów? No, pokaż mi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem może być. Co? To nawet ta klasa jeszcze nie zbudowana. W sumie nie wiem, czemu to jest tyle tych gościów, ale no wiesz. Mi to pasuje. Mamy kasę, ile mamy kasy? Mamy 2000. Inaczej nie starczy na całą klasę, no bo to są takie duże rzeczy już. Kurde. Kurde Maciek. My 900 mamy. Kupmy lights najpierw. Nice. Nic to nie oświetliło nawet. Superancko po prostu. Gdzie ona tam idzie, jak jeszcze nie jest zbudowane? Ej, koleżanko. Gdzie ty się wybierasz? Jeszcze nawet nauczyciela nie ma. I desk za 800.
Dobra. Teraz możecie się uczyć. Jest pan tutaj odprawa i możecie się uczyć. Bye bye. No ale kolejna klasa kosztuje 1200. Ja nie mogę. Chyba ich coś posrało. Co ja mogę tutaj kupić ciekawego? Jakiś ciekawszy kwiatek może, albo co? Co jest? Jakie tu można rzeczy stawiać? Water hell. A mogę już trzecią klasę budować, więc idziemy budować trzecią klasę. Astronomia, statystyk, statystyk. Mogę reload zrobić? Aha, za Robuxy. No to można popasować. I to astronomia. Ile mam uczniów w ogóle już? 31. Wow. Ty, matka was nie nauczyła do śmieci wyrzucać? Co jest? Hulk przyszedł do niej do szkoły. What the hell? Ty, co jest? Hulk do mnie przyszedł do szkoły. Hulk, co jest grane? No dobra, Hulk się uczy biologii, powodzenia. W nauce Hulk. To chyba daje ten skiny z znajomych, jak masz. To fajną mam koleżankę. Dobra, astronomia, cyk. Trochę mam kasy. Dobra, bye bye. Siema bacon. Tam Hulk się uczy, widzę go przez okno. Co jest? Hulk się uczy, mnie szkoda, nie? Mi się podoba. O, nauczyciel jest tutaj już. Ja mam uczniów 31 dalej, tak mało? No, proszę to posprzątać. Bum, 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 bum. Mogę zmienić. Szafek to nie postawię, ale weź. Nie, nie będzie ten plan lekcji jakby. Bum. Bum. Idealnie mi zaczęło, ale ładna ta klasa ogólnie. A jak tam Hulk się dalej uczy? No, dzień dobry, to trzeba do nauczyciela. Hey, what happened? O, coś się nam opisze tutaj. Mogę koło niego usiąść? Się uczył z Hulkiem. Dobra, idziemy. Co jest Neymar? W szkole nawet Neymar się uczy, nie? Po prostu świetnie. Tak. Para baila.
Dobra, teraz jeszcze tutaj classroom board. Chyba to skończymy, bo szczerze mi się nie chce tego do końca całego budować. Będzie to trwało nieskończoność. Dobra, ta klasa skończona. No i kończymy. Ja nie wiem, może nagram kolejny odcinek. Jutro z tego. Najwyżej, bo mi się nie chce tego do końca. Za długo trwało, dobra, no to siemano chłopaki i dziewczyny, do widzenia.